No proszę cię.
Dobra mapa.
Żałosny mamy ten rating teraz. Gramy aluchami, tak dla odmiany.
Ja, skąd Erak dostał tyle punktów?
Ma rating czy nie ma? No
Może ma wujka GM-a, co was to obchodzi?
Kurwa, weź tu. O, dobra, już.
<laughs> Wujka czy ja ma?
Z kim gramy w ogóle? Co to w ogóle?
Dwóch magów.
Randall i Hitomi. Będę pamiętał.
Zajmij tego, kurwa, Xa.
No nie mam, kto ma lidera?
A, ja mam.
Szorstki, zdejmij tego, zdejmij mu.
Kurwa, stary numer Szorstkiego.
Adaś zostaje, reszta na WW. W razie czego Szorstki się urywa, z DPS-u urywa się Erak, no albo Herax jeszcze w razie czego blinkiem i dziom dziom.
Na obronę?
Tak, na obronę do Adasia, tu na Lighthouse'a w razie czego.
Do blinda.
Do blinda.
Do blinda. Pamiętajcie, żeby jechać górą.
Tu górą, w prawo.
Polami.
Czy w prawo i górą, żeby żaden nubek mi nie pojechał do dołu, bo zatłukę.
Ja muszę jechać do dołu.
No
Ty możesz.
No ty jesteś nubek.
Nie, nie możesz. Biegnij naokoło.
Bo wszyscy mówią, że w prawo, zaraz coś pojedzie w dół.
No jak zwykle.
W lewo.
Pojedzie w tył.
Tu gdzie w końcu w lewo?
W lewo, w lewo.
W lewo.
W lewo, w lewo.
No i już do musiał.
No blind, no Jezu, no musiał.
Dobra, to wracam.
No, wracaj od początku.
Jadą. Herax było zatrzymać z lewej, patrz, jadą dołem.
A gdzie jest to?
To ja zepchnę, jak się mi uda.
Dawaj. Ale nie, wszystkich nie...
Dobra, maga, bijemy.
brać flagę, brać flagę.
Nie, Prista, Prista, Prista. Nakurwiać go. Dobra, zszedł. Teraz maga na H, na H. Hitromi.
Hitomi.
Dobra, Hitomi, Hitomi.
Cicho, no.
Odsuwa się od flagi, powrót pod flagę, drugiego maga.
Halo, mnie.
Randala.
Widzę, widzę.
Randala maga.
Wszystkich nakurwiają, ej.
Firuję.
Rozproszyć się, kurwa.
W krzaki.
Randall mag.
Cicho, Skupiać się.
cały czas. Przerzutka.
Dobra, dobijmy tego maga, jak się uda. Dobra, stop, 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 przerzutka na loka.
Ringa.
Blind na Monka, blind na Monka.
Lok.
Blind na Monka.
Lok.
Patrz, patrz, co się dzieje z magiem, on na alter time był na bloku.
Shift na Monka, shift na Monka.
Flagę nam zabrali.
No bo lok nam zabrał, mówiłem kurwa na loka. Jestem wyłączony, dispel Norek. Zabić tego loka.
Hex szamana resto.
Słuchajcie, musimy zabić loka, bo nie pozwolimy lasom kurwa walczyć, no.
Bombuję go, bombuję go.
Full na tego typa, żeby go po prostu zmasakrować.
Na
I teraz następnego dekacza, dobra, nie, Monka, Monka, Monka.
Dekacz jak padnie, to przejmę.
Szybkości. Dobra, to dekacza.
Mag się już rywa.
Dajcie większego heala na mnie, Defnite czy na mnie odpalił.
Dekacz, dekacz, dekacz.
Frozen jest.
Freedom na Eraga, proszę.
Zatrzymuję tego dekacza.
Heksuję szamana.
Ja Warriora.
Idzie Fir na szamana.
No
Eraga, banie mu dajcie. Daj mu banie.
Dokończyć dekacza.
Nie mam już jak mu dać.
Dispel.
Patrzcie, gdzie oni są w ogóle, gdzie jest Mag z Hunterem. Ludzie.
Dekacz, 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 musi paść.
Świnie mam. Szedłem. Poli mam znowu.
Padł.
Dobra, Warriora, Warriora, Warriora.
Nic nie mogę zrobić. Hunter do mnie strzela z tyłu.
Przerzutka na Nie, ale nie mogę z tyłu.
A, no to świetnie, kurwa.
Wyłączam Huntera.
Warrior.
Herax, mów o jakichś tych shipach, kurwa.
Firuję, firuję wszystkich. Pod flagą. Warriora, Warrior ma tego, bierzemy.
Cześć.
Dobra, bierzemy Huntera teraz, Hunter.
Brać flagę na WW.
I powrót na Warriora, teraz z powrotem Warrior.
Healerzy kapują tylko.
Warrior, Warrior pod flagą.
Stun
Musimy zabić typów spod flagi, żebyśmy mogli zabrać flagę.
Shipuję Monka.
Sztandary dawajcie tam, panowie.
Idzie Fir na Monkę.
Warrior, Warrior, Warrior. I przygotować coś na loka.
Heal na mnie.
Dispel szatkownica, jak ktoś może.
Hunter spell na mnie.
Dobra, wykluczam loka, żeby nie nakurwiał.
Safiro, daj sztandar.
Safiro ginie.
Prista, Prista bijemy.
Ja ginę, halo.
Zmiana targetu na Prista.
Już, dałem ci.
Warrior i tak nie schodzi. Czy wszyscy tutaj są?
Blind
Loka.
Priest.
Kurwa, Disam.
Poli, Dispel Cry.
Dobijemy, czy nie? Słuchajcie, dobra, tutaj tego nie weźmiemy, proponuję zająć się innym punktem już. I mówię to zupełnie serio, żeby potem nie było problemów.
Jak?
Na dupcaj, na dupcaj, próbuj jeszcze.
Prista jeszcze bijmy.
Mogę się urwać z Heraxem
Przesiadka na Maga Randala.
Urwać się na LH, niech się urwą dwie osoby maksymalnie, nie więcej.
Przesiadka na Maga Randala.
Herax.
Na Majna, tak, na Majna.
No idę, idę.
Randall Mag, Randall Mag.
Tego Huntera może by ktoś zabił z tyłu, bez kitu, no.
Skapowałem.
Bardzo ładnie.
Waterworksy mamy, dobra.
Mamy flagę, nie idziemy, nie idziemy.
Dobra, wracasz, nie kurwa.
To ja zostaję.
Wracać, wracać.
Szorstki, daj Freedoma na Eraga.
Dispel Norek, bo nie będę mógł przerywać.
Biorą.
Przerywać pod flagą.
będę
Przerywać pod flagą.
Firuję.
Mam poli, dispel, dispel, dispel.
Firuję.
Safiro dispel.
Już, Safiro, już masz.
Dobra.
Dekacza.
Chaos voltuję. CC na Loka.
Dispel Norka.
Target, target.
Targety szybciej.
Dekacza, mówię, dekacza, dekacza. Dekacza pod flagą. Daję wszystkim hapeki.
Zobacz, gdzie jest mag, zobacz, gdzie jest mag.
Dispel Norka, Dispel Norka.
Nie mogę. Teraz nie mogę.
Healing tutaj.
Kluczam.
Uwaga,
Gdzie heal Huntera?
Masz Norek.
Dobra, maga teraz, maga na H. Hitami.
Ludzie, dawajcie te sztandary, no proszę was, lol.
Oni nie mają sztandarów.
Lol. No to nie wiem.
Jest standard pod tym przecież. Dispel Norka.
Już poczekaj, Norek.
Dałem poli.
Przerywam.
Ja tam sztandaru nie widzę.
Za długo już na tym magu, bo ma wszystko.
Nie, ale to już nie siedzimy na magu w tym momencie.
Mortresa biją.
Ja w ogóle jestem wyłączony, więc nie jestem w stanie.
Wiem.
Wojownika. Najmniej ma HP w tym momencie.
Zabijcie jakiegoś healera, Norek!
Warrior, Warrior.
Priest pada, Priest pada.
Nie jestem w stanie przejść i obronić flagi w tym momencie.
Innej na nim.
Dobra, wracam pod flagę. Warrior teraz ma naprawdę niewiele życia.
Priest pada, Priest nie ma życia.
Priest pada.
No.
Możecie go wycecować. Dobić tego Warriora.
Warrior też pada, no.
Mag kapuje, mag kapuje.
Przerwać magowi.
To moje czajny
Sztandary.
Zabiją mnie zaraz.
Przerwać magowi.
Ale sztandary na panowie, nie na honor.
To już jadę, jadę.
Lol.
Ej, ale zabijajmy targety, nie
Dobra.
Bijmy Tak.
skupiajmy się tylko na
Nie dało się.
Bo wszyscy po pół życia.
Prista, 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 Prista.
Bo my padamy, a oni nie padają.
Przestańcie pierdolić głupoty!
Dokładnie, przestańcie w ogóle gadać, kurwa. Prista bijemy. Dobra, pa, teraz maga bijemy.
Dispel Szorski.
Na H, potem na
Dispel
Szatkownicę zaraz zabiją.
H, potem tego drugiego na R. Dispel Norek.
Zabiją mnie, zabili.
Dispel Norek.
Szykuję szamana.
Zabijcie jakiegoś healera.
Zabili już.
Dobrze.
Zabiliśmy.
To następnego.
Teraz Warriora, Warrior.
3 sekundy do resa, nie ginąć.
Warrior, dobić tego Warriora.
Mag biegnie na mine, a nie, to i u nich są miny, dobra, nieważne.
Nie dam rady przerwać spod flagi.
Zabijmy szamana.
Przerywać flagę, przerywać flagę.
Przecież nikt nie kapuje nawet tej flagi, uspokójcie się.
Nie mogę, bo mam lód. Dobra, teraz tego, teraz Loka, Loka bijemy, Loka.
Zabijmy tego Monka,
Szorski, wytrzymaj tam chwilę, jeszcze już jedziemy.
Odpali się na Loku.
Mortresa leją, kurwa, grubo. O, go zabiją.
Bijcie healerów.
Teraz szamana.
Nie,
Szaman.
Uwaga, jeden do mnie tu jedzie.
Dobra, to nie, to jest tego.
Pomocy.
Maga, maga, bo przejmuje, maga Randel.
Ja już się cofam.
Cofnij się, tak.
Alfa.
Firuję wszystkich.
Dobra, ja już jestem.
Mag Randel.
Chodź jeszcze na Monka.
Cyklonuję tego.
Dwóch jedzie.
No cofnęli się tam do
Już
Dobra.
ciebie, już jeden się cofnął.
To ja się cofam.
Kurwa,
To ja się cofam.
Broń, broń, ja już.
Dekacz pod flagą.
Smog na deka, smog na deka.
Dekacz pod flagą.
Bij tego maga. Ex-Priesta.
Dekacz, dekacz.
Nawet palam się w tego maga.
Dispel cry.
Dajcie coś na Monka teraz.
Jest w bombie
Ginie.
Norka.
dalej, jest w bombie.
Padł.
Dekacza dobić.
Do Terensa drugiego odpala.
Dajcie radę tam?
Dobra,
Hunter
Dawaj Huntera.
Warriora dobić.
to na Monku.
Flagę przejmuje.
Na razie tak.
Nie dajcie tam przejąć flagi.
Gripnijcie, gripnijcie Monka. Poleci. Uciekł, dobra.
Ładne combo dostał ten.
Dobra, zabieram tutaj.
Pilnuj flagi, ja jeszcze będę bił tego.
To zostaje.
Jedzie więcej.
Araż ogarniaj tam, jedź już.
Araż tu zostanie ze mną.
Trzech jeszcze jedzie.
Reszta ich jedzie na LH.
Dobra, no to jadę.
Pod flagą bić się.
Mortres, Mortres, kurwa, wróć się.
LH jest free, już, wolne, jest okej, chyba nie? Free został tylko.
Ja tu blind jestem.
Dwóch healerów zostało na LH, lol.
Na kurwa nie reaguje, wiesz?
Aha, dobra, jedźcie tam, okej.
Po to dwóch healerów zostało.
Mortres, Jedź na...
A to dwóch healerów zostało.
A nie, dobra, zostań tu, ja tam idę.
Nie, Mortres niech zostanie, tak, Mortres niech zostanie.
Tak,
Nie ryzykujemy.
Jadą na WW jadą górą.
Warlock biegnie.
Tak, jadą górą, pojechali górą.
Mhm.
Sapuję ich tu.
Jeszcze ich nie widzę, ale...
No bo ja ich tu sapuję na zmianę.
Dobrze, dobrze.
Cofnęli się. Jadą dołem teraz.
Buffować się, pamiętać o buffowaniu. Nie wstydzić się i buffować.
Ja mam.
Jest mak.
Mag ma berserkera. To jest na H.
Więcej chyba ich jedzie na ten...
Na LH pojechał dekacz.
Po chuj oni tu we dwóch healerów zostali.
Ej, oni na LH jadą.
Jadą, jadą tu.
Dobra, Herax...
Nie, ja się już urwałem.
Chodź, chodź ten Roach do mnie.
Dobra, idźcie, idźcie.
Na majny.
Tylko zostań... Norek, zostań ty tu jeszcze może. Albo Safiro niech zostanie.
Ja idę jeszcze na LH.
Jak jest Safiro bliżej, to niech zostanie Safiro, bo ja już jestem prawie, wiesz, w połowie drogi.
Tak, Safiro niech zostanie. Żebym ja tu sam też nie został za Raszem.
Tu więcej jest ich jeszcze.
Urywać się na LH. Herax, aha.
Ej, przeżyj.
Max
Przemian, majny.
Pod flagą, pod flagą walczcie, walczcie pod flagą.
Priest kapuje.
Ja już tam dojeżdżam. Bijcie Priesta.
Ja tam daję magma.
Bijcie Priesta, jeżeli macie Priesta, to nie być.
Ilu ich tam jest?
Priesta bijemy.
Pięciu, sześciu, siedmiu.
Czterech, pięciu.
Kapuj flagę, kapuj flagę, kapuj flagę.
Priest, Priest, Priest.
Safiro, jedź. Jedź, Safiro.
Priesta, Priesta.
Leży.
Odpaliłem się na nim.
Line ci tu.
Uwaga, przejmuj.
Nie dać flagi.
Ja spamuję OE pod flagą.
Dobra, udało mi się wrócić. Bijemy tego maga.
Mama przejmuje flagę, kurwa.
Padacie.
Przejmują flagę, halo.
Daj sapa, daj mu sapa.
Nie mogę, on jest w kombacie przecież.
Szamana, szamana, szamana.
Zabijamy.
Ale jakieś leczenie. kurwa, no,
Norek wam tam pada, halo. Dobra, Araż, zostajesz sam.
Okej.
Nie.
Ale tutaj jest problem, bo ja nie mam czym tego przerywać już.
Ja staram się.
Bijemy tego, bijemy Monka. Monk pod flagą. Monka, Monka, Monka pod flagą.
Złap go, złap go, złap go.
Mam ci w shotach, mam ci w shotach.
Dobić tego
Będę miał, będę miał, będę miał.
Blinda, dam mu blinda.
Monka, dobić Monka.
Mam majny, mamy majny.
Araż, krzycz jak coś.
No.
Dobrze.
Dobra. To im da do myślenia trochę.
Teraz maga, maga Randala.
Już jestem, chłopaki tu.
Mag Randall.
Jestem, odpalam się i was leczę.
Maga Randala dobić.
Idę do Heraksa.
Dobra, pa, drugi mag, drugi mag. Hitomi.
To już jest chwila, będzie flaga.
Mam Huntera tutaj mam.
Dekacz, dekacz, dekacza. I dobra, i maga teraz dokończyć.
Idę Arash do ciebie, już wracam się. Mortres, ty tu jesteś na
Dobra, teraz szamana wziąć.
Też idę.
tak?
Zabrać szamana, zabrać szamana.
Tak, jestem.
Na WW też idę.
Jadę Arash już do ciebie.
Dobra, chodź Szorstki szybko.
Pomóżcie na WW jeszcze.
Zostań pod flagą, zostań pod flagą. Zostań pod flagą.
No leje mnie, leje mnie.
Ej, na Mainsy sporo
Sapuj tam tylko.
Dobra, już.
tu będzie teraz. Się reznęli na Mainsach i będzie tu ich jechało.
Dobra, 10 sekund będzie flaga. Tylko ich sapuj, Szorstki będzie
Mam cię, Szarasz.
I tak wygramy.
Jakiś cienias.
Ale panowie, mówiąc sztandar, mam na myśli ten sztandar taki do życia, nie ten do honoru.
15 sekund wygramy.
No się już podali. Dawaj ich!
Niech tylko sapuje.
Jebaj! Co sapujesz?
Nie wiem, ja jakoś nie widzę, nie widziałem tych sztandarów, nie, ale no okej. A to jest 15% życia.
No, to jest fuj.
Nice.
Dobra.
No. Widzicie? Dostaję 23. Dostaję najwięcej prawie. No poza Olgierdem, który dostaje 192.
Czemu tyle?
No nie wiadomo dlaczego, nie?
Bo jestem OP. Nie wiem dlaczego.
Podobało mi się to.
Nie wiem też dlaczego.
Dobra.
Macie też sztandary w końcu, kurwa, czy nie?
Ale to jest związane z MMR-em.
A co też?
Dobra, słuchajcie, bo to już to ustalimy. Poczekajcie chwilę.